Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w Zmyśle Smaku. Jest godzina 17, czwartkowe popołudnie. No i dzisiejszym tematem będzie moje uzależnienie. Uwielbiam jeść, ale mało o tym wiem. W związku z tym zwerbowałam do naszego studia Roberta Harnę. Witam Cię serdecznie, który opowie dzisiaj nam o sushi.
Witam serdecznie Ciebie również.
No tak, globalne danie, prawda?
Bardzo globalne. Już w tym momencie sushi występuje tak naprawdę na każdym kontynencie i w każdym bardziej rozwiniętym kraju.
Mhm.
Zyskało na popularności tak naprawdę kilka lat temu, jak zaczęła się taka mocna ekspansja sushi do Europy, szczególnie ze Stanów. I sushi, które znamy w Polsce, często jest tym sushi, które już powstało, przeszło reinkarnację w Stanach Zjednoczonych, już dotarło do nas w nieco odmienionej formie.
Mhm. Co kraj to obyczaj, co kraj to różna wersja sushi, czy jednak są podobne do siebie?
Generalne założenie jest takie samo w każdym kraju, jak również w Japonii.
Mhm.
Przede wszystkim ważne jest, aby sushi składało się z odpowiednio przygotowanego, zakwaszonego ryżu i dodatków.
Mhm.
Tutaj nie musi to być surowa ryba, mogą to być warzywa, warzywa piklowane, bądź jak w nowoczesnych formach już nawet spotyka się sushi z różnymi rodzajami mięsa, czy nawet foie gras. Także w każdym kraju troszeczkę to sushi jest inne, ale podstawa jest taka sama, czyli bardzo dobry ryż i bardzo dobrej jakości składniki.
No właśnie, Robercie, może zacznijmy od samego początku. Nieodzowny składnik, o którym wspomniałeś przed chwilą, ryż, który spędza sen z powiek amatorom sushi.
Tak jest.
No i podobno w nim tkwi cały sekret dobrego sushi.
Tak, to prawda. Ryż jest najcięższą rzeczą, którą musimy przygotować przy przyrządzaniu sushi.
Mhm.
Musimy pamiętać, że nie może to być zwykły polski czy inny długoziarnisty ryż. Musi to być krótkoziarnisty ryż, najlepiej z przeznaczeniem do sushi. Charakteryzuje się on tym, iż ma troszeczkę mniejsze ziarno, co powoduje, jak zwijamy sushi, jak mieszamy ten ryż do przygotowania, on nam nie pęka, to ziarno się nie rozpada.
Mhm.
Dobrze przygotowane sushi powinno mieć tylko całe ziarenka ryżu. Nawet nie powinniśmy tutaj znaleźć ryżu, który jest popękany czy odrobinę uszkodzony.
Mhm.
Ryż w japońskich restauracjach gotujemy w specjalnych urządzeniach, takich garnkach do ryżu, w których możemy...
One podobne są chyba do frytkownicy trochę, prawda?
Podobne są do frytkownicy, mają podobną zasadę, tylko nie używamy tutaj oleju, a używamy wody.
Mhm. Wody.
Działa to na tej samej zasadzie co nasz garnek, tylko tamten jest troszeczkę bardziej inteligentny, mniejszy, nie musimy, myśli troszeczkę za nas i gotuje ten ryż tak, jak być powinien ugotowany.
Mhm.
W domowym sposobem najłatwiej jest gotowanie ryżu w następujący sposób. Wpierw ryż płuczemy w zimnej wodzie. Po to, aby wypłukać zewnętrzną skrobię, która się nadkruszyła przy produkcji, przy przechowywaniu, przy przewożeniu.
Mhm.
Jeżeli płukamy to w zimnej wodzie i woda już nam się robi klarowna, wtedy oznacza, że ryż jest gotowy do ugotowania.
Mhm.
Proporcja wody co do ryżu jest następująca. Przed płukaniem ryżu należy sobie najprościej do jakiegoś kubka suchy ryż wsypać i to będzie naszą miarką. Na jeden kubek, czy na jedną porcję, miarkę ryżu stosujemy 1,5 bądź 1 i 1/4 porcji wody, w zależności tak naprawdę od poziomu wysuszenia ryżu.
Mhm.
Następnie wstawiamy to na kuchnię, zagotowujemy jak najszybciej i w momencie, kiedy nam się to zagotuje, wysoki ogień, maksymalna temperatura.
Czyli wysoki ogień. Okej.
Jak nam się to zagotuje, przykrywamy bardzo szczelnie, zmniejszamy ogień do minimum i zostawiamy tak przez 15 minut. Nie mieszając, nie odkrywając, nie dotykając, zapomniamy o tym. Nie doprawiamy solą, nie gotujemy ryżu z żadnymi przyprawami, gotujemy ryż tylko i wyłącznie w zwykłej wodzie. Po 15 minutach garnek z ryżem zestawiamy z ognia i odstawiamy do nasiąknięcia, aby się cała para wodna zgromadzona w garnku wchłonęła, tak naprawdę ryż wchłonął tą całą wodę.
Mhm.
Tak przygotowany ryż, ugotowany, możemy przystąpić do zaprawiania jego. Następnym krokiem jest przygotowanie zaprawy. Taka zaprawa jest bardzo łatwa w przygotowaniu. Składa się tylko i wyłącznie z trzech rzeczy. Jest to ocet ryżowy. Ocet ryżowy ja używam również do innych dań, nie tylko kuchni japońskiej, bo jest bardzo delikatny, odrobinę słodszy i bardziej nam pasuje niż ocet spirytusowy, czy ocet jabłkowy bądź winogronowy. Do tego octu na jedną dużą łyżkę octu dodajemy pół łyżeczki soli oraz łyżeczkę cukru.
Okej.
Czyli na jedną dużą łyżkę octu, pół małej łyżeczki soli i jedną łyżeczkę cukru.
O! No to niezła mieszanka. Ocet, cukier i sól.
Dokładnie tak. Jak to wszystko dokładnie wymieszamy, tak aby już nie było pozostałości cukru i soli, dodajemy to do ryżu.
Mhm.
Bardzo ważne jest, aby ryż podczas zaprawiania był odrobinę ciepły. Dlatego, że wtedy wchłonie troszeczkę jakby też smak i aromat tego octu, a poza tym będzie bardziej trwale przyprawiony, bo ten ryż jest zupełnie jałowy, nie ma żadnych przypraw, jest zwykłym ryżem, więc jak dodamy trochę soli, trochę cukru, trochę octu, ten ryż nabierze nam fajnego smaku.
Mhm.
O to, o co nam tak naprawdę chodzi.
Słuchaj, masz tak obszerną wiedzę, zastanawiam się, ile już sushi zjadłeś w swoim życiu.
No już troszeczkę miałem okazję spróbować i tych polskich, i zagranicznych wersji.
Mhm.
Wiem, że troszeczkę polskie sushi różni się od zagranicznych, dlatego że tak jak wspominałem wcześniej, wolimy trochę bardziej łagodne smaki niż Japończycy, ale to się jak najbardziej zmienia. Coraz więcej powstaje takich tradycyjnych japońskich restauracji, w których serwowane jest prawdziwe japońskie sushi bez dodatków pieczonego kurczaka czy łososia.
No właśnie, to jest chyba największy absurd, o którym dzisiaj przeczytałam, że istnieją warszawskie restauracje, w których podaje się sushi z kurczakiem.
Tak, są takie restauracje.
No to chyba już nie sushi, prawda?
Według tradycyjnego Japończyka to nie jest już sushi, jest to odrobinę nawet obrazoburcze. Jednak powstaje to z tego względu, aby bardziej smakowało klientom i jakby ten produkt sushi, który jest bardzo fajną i bardzo zdrową przekąską,
Mhm.
musi być też dostosowany troszeczkę do naszych upodobań, a że my nie do końca jesteśmy społeczeństwem, które gustuje mocno w rybach, to się oczywiście zmienia na plus, ale jeszcze daleko mamy do rybożerców w cudzysłowie, w związku z czym firmy prześcigają się w pomysłach, jak to sushi uatrakcyjnić i bardziej udostępnić dla przeciętnego użytkownika gospodarstwa domowego.
No tak, ale zapewniamy, że sushi w oryginalnej wersji jest bardziej atrakcyjne niż to z kurczakiem, prawda? Widzę, że tutaj już jest zakończona działalność z ryżem. Co dalej?
Tak jest. Dalej ważną rzeczą, którą musimy przygotować, jest nori.
Nori. Czym jest nori?
Nori jest to nic innego jak prażone, czyli pieczone i później prasowane wodorosty.
Mhm.
Są to wodorosty spożywcze. Również z tych wodorostów robi się kremy dla pań, które mają bardzo dobre właściwości. Niestety nie znam ich, gdyż nie korzystam, ale jeżeli chodzi, pewnie odmładzające, jak wszystko.
Pewnie odmładzające. Japonki żyją wiele, wiele długich lat, także pewnie o to chodzi.
Jeżeli chodzi o samo nori, wygląda to w ten sposób. Z jednej strony jest matowe, tak.
Czy to ma jakiś zapach?
Jeżeli to spróbujemy, możesz to sobie kawałek urwać.
Mhm. Dobra.
Ma to smak tak naprawdę morza. Nie ma to smaku rybnego, ma to smak taki aromat morza.
Mhm. Ten zapach unoszący się w porcie zazwyczaj. Tak właśnie smakuje.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
I wodorosty również są bardzo, bardzo zdrowe. Zawierają dużo witamin, wartości odżywczych, które są nam bardzo potrzebne. A tak jak wcześniej już mówiliśmy, mało jemy ryb, w związku z czym to sushi w Polsce jest bardzo dobre ze względu na to, iż spożywamy, chcąc nie chcąc, więcej ryb, więcej produktów pochodzących z morza. To nori, tak jak zauważysz, jest z jednej strony matowe, z drugiej strony błyszczące. To jest ważne, aby układać ryż i zwijać nori wewnętrzną stroną
Zgadza się.
Czyli matową, okej.
chropowatą, matową, tak jest.
A dlaczego tak?
Dlatego, że po pierwsze bardziej trzyma się ryżu, nie ślizga się, łatwiej nam jest to zwinąć, a po drugie mniej, że tak powiem, ta zewnętrzna forma, która jest gładka, umożliwia nam później łatwiejsze porcjowanie i jakby posługiwanie się tym sushi.
Mhm. Rozumiem. Co robimy z takim nori?
Z takim nori teraz w zależności od tego, co będziemy przygotowywać, możemy to nori wykorzystać bądź nie, bo mamy sushi z zawartością nori, czyli wodorostu, w którym najczęściej go zawijamy bądź stosujemy jako dekorację, bądź też możemy tworzyć sushi bez nori, sama surowa ryba, która nazywa się sashimi, bądź kulka ryżu z rybą bądź innym dodatkiem na górze, nazywana również nigiri.
Mhm. Okej, skoro mowa o nori, także użyjmy, mistrzu działaj.
Dobrze. Ja przygotuję w tym momencie maki sushi, maki zushi czasem nazywane. Są to małe rolatki w wolnym tłumaczeniu.
Mhm.
Będziemy do nich potrzebowali tylko i wyłącznie połowę takiego listka.
Okej.
Drugą połowę możemy wykorzystać sobie później bądź przy innym daniu. Do rolowania sushi potrzebujemy takiej bambusowej matki, która nam jest pomocna przy zawijaniu.
Mhm.
Możemy to sobie przy pomocy tego łatwiej manipulować i manewrować naszym sushi. Na matę bambusową i suchy kawałek nori układamy odrobinę ryżu. Ryżu
Czyli nie przesadzamy z tą ilością ryżu.
nie, nie, nie. Powinna to być mniej więcej kulka, niewielka kulka, mieszcząca się w dłoni.
Mhm.
Ważne jest, aby tego ryżu nie zgniatać zbyt mocno.
Mhm.
Za bardzo go nie ugniatać. On powinien sam się tak naprawdę rozprowadzić po naszym nori.
Czyli obchodzić się jak z kobietą.
Tutaj dokładnie tak, a nawet w niektórych momentach jeszcze bardziej delikatnie, ze względu na szlachetność tego dania.
Mhm.
W najlepszych tokijskich restauracjach sushi podaje się, klient dostaje sushi, które jeszcze jest chrupiące, czyli to nori jeszcze powinno być delikatnie chrupiące. Jest to bardzo ciężkie do wykonania, ale ponoć po tym poznaje się prawdziwego sushimana.
Ile uczyłeś się sztuki przyrządzania sushi?
Wiesz co, sushi przygotowywałem w restauracjach, głównie w Londynie. I to jakby wynikało z mojej takiej pracy. Wcześniej sushi robiłem w domu, dlatego że również mi bardzo smakuje ta forma dań i ta kuchnia japońska w takim wykonaniu. W związku z czym wpierw robiłem to w domu, później zacząłem to robić w restauracjach, poznałem kilku prawdziwych, oryginalnych osób, którzy zajmują się tym od wielu lat i jest to zupełnie na innym, znacznie wyższym, bardziej elitarnym poziomie niż tu u nas w Polsce.
No, tym bardziej się cieszę, że przyjąłeś nasze zaproszenie. Dobrze, mamy rozłożony ryż, co dalej?
Ryż rozkładamy, tak jak tutaj widzicie, zostawiamy delikatny pasek wolnego wodorostu po to, aby zawinąć, żeby nam skleił całą rolatkę w całość. Na taki ryż Nakładamy odrobinę pasty wasabi.
Która jest przysłowiowym chrzanem, prawda?
Tak, jest to przysłowiowy chrzan.
Mhm.
Oryginalnie taką pastę robi się z suszonego wcześniej korzenia wasabi. Jest to roślina podobna w wyglądzie i w formie do imbiru czy galangalu.
Okej, mamy troszeńkę, dosłownie troszeńkę, bo to jest bardzo, bardzo ostra przyprawa.
Dosłownie troszeczkę. Tak jest.
Co dalej?
Dalej kładziemy odrobinę ogórka.
Mhm.
Teraz sobie może zrobimy takie sushi wegetariańskie, żeby nie korzystać z ryby.
Jasne. Dobrze. Rybami zajmiemy się po przerwie.
Rybami zajmiemy się po przerwie.
Fantastycznie.
Wszystkie produkty do sushi powinny być drobno, najlepiej cienko pokrojone. Ma to dwa względy. Po pierwsze względ estetyczny, żeby ładnie wyglądało, dlatego że sushi również jest sztuką. Drugi względ jest taki, aby to sushi było również bardziej atrakcyjne smakowo. Poza tym, jeżeli przegryzamy sobie taki kawałek sushi z chrupiącym ogórkiem, mamy coś innego niż ryż, troszeczkę inną konsystencję, co jest bardzo, bardzo fajne. Tak ułożone składniki, delikatnie.
No teraz chyba najgorsza, najtrudniejsza część przyrządzania sushi.
Tak jest. Musimy bardzo szczelnie zawinąć do środka.
Okej.
Ważne jest, żeby dobrze w tym momencie naszą rolatkę zgnieść. Wcześniej tego ryżu nie ugniatamy właśnie po to, aby teraz mógł on się nam swobodnie ułożyć tak, jak mu się to w cudzysłowie podoba. Kiedy tu już mamy dobrze zgniecione, możemy sobie pomóc odrobiną wody.
Mhm.
Odwijamy i zawijamy do końca. Każdy sushi man tak naprawdę ma swój sposób przygotowywania roladek, dlatego troszeczkę można zaobserwować inne zwyczaje panujące w różnych restauracjach.
Mhm.
Ważne jest, aby ta roladka była mniej więcej równej grubości, była równie wypełniona dodatkami i powinna być oczywiście odpowiednio zwinięta. W ten sposób mamy już gotową roladkę.
No piękne ci wyszło to sushi. No i ty teraz zaczniesz kroić ją na kawałki, prawda? Tę rolatkę.
Tak jest.
I powiedz mi, jak to jest z tymi kawałkami? Jaka powinna być grubość? Bo podobno grubość powinna być na jeden kęs, który wkładamy w całości do buzi.
Tak, to powinno być na jeden kęs, ale jak dobrze wiesz, kęsy bywają różne.
Mhm.
W związku z czym wielkości buzi również.
Zgadza się. Wielkości buzi również. <laughs>
W związku z czym powinno to sushi być tak przygotowane, pokrojone, aby klient czy gość, który to spożywa, nie miał problemu ze zmieszczeniem tego w buzi, ze zjedzeniem tego na jeden raz, dlatego że sztuka savoir-vivre japońska mówi nam, że nie możemy zostawiać niedojedzonego bądź